Basenji. Pies faraona, jodłujący pies, pies o kociej naturze, koci pies. Wiele nazw dla jednego psa, który jest niesamowicie ciekawy, który nie tylko ze względu na jego historię jest jednym z tych najbardziej wyjątkowych psów. Ponieważ Basenji to pies, który dzięki swojemu charakterowi, dzięki swojemu zachowaniu jest jednym z najbardziej intrygujących, najbardziej ciekawych psów, jakie istnieją. I jest to pies, którego przodkowie żyli już w starożytnym Egipcie. Chociaż należy pamiętać, że my, jako Europejczycy, odkryliśmy go w kotlinie Konga, dlatego niektórzy nazwali go psem kongijskim, czy też nawet terierem kongijskim, ponieważ lubimy nazywać psy terierami, chociaż tak jak w przypadku Basenji, z tymi terierami nic nie mają wspólnego. Ponieważ w rzeczywistości Basenji jest zaliczany do szpiców oraz do psów pierwotnych. Basenji to właśnie pies pierwotny z wieloma cechami, które właśnie odpowiadają tym innym psom pierwotnym. Może dwa słowa o wielkości, ponieważ te niewielkie psy, które ważą 10-11 kg i mierzą 40-43 cm, są psami, które przez niektórych są traktowane jako takie nieduże pieski, które nie sprawiają problemów, które nie są trudne, które mają charakterystyczny wygląd, które prawie nie szczekają, a raczej jodłują, ale w rzeczywistości takie osoby będą bardzo, bardzo, bardzo zaskoczone, jaki naprawdę jest Basenji, ponieważ jest to jeden z najbardziej wyjątkowych psów, niestety nie zawsze w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Zacznijmy może od tego, że są to psy, które naprawdę bardzo mocno wiążą się ze swoimi opiekunami. To psy, które wymagają gigantycznej ilości czasu spędzonego z opiekunami. Źle znoszą samotność, źle znoszą brak uwagi. To pies, który potrzebuje dużo opiekunów. W znaczeniu dużo czasu ze strony opiekunów. Jednak Basenji to pies, który mógłby być z nami cały czas, no i wtedy jest najszczęśliwszym psem na świecie. Jednak jest to też pies pierwotny, pies, który nadal posiada niesamowicie silny, mocny i niezależny charakter. To psy, które bardzo trudno wychować, to psy, które trudno prowadzić, to psy, które trzeba szanować, ale trzeba je w bardzo konsekwentny, cierpliwy i dokładny sposób wychowywać. Nie zapominając o tym, że to pies z gatunku tych, który przez całe swoje życie będzie testował swoich opiekunów. Co może, czego nie może i jakakolwiek zauważalna z ich strony uległość przez nas zostanie wykorzystana. To też pies, który ma bardzo silne instynkty. Jeśli chodzi o instynkt myśliwski, łowiecki, jeśli chodzi o kontakt z obcymi psami, to pies, który, delikatnie mówiąc, nie lubi obcych psów.
Te mniejsze, zdecydowanie mniejsze, takie kilkukilogramowe, wręcz mogą stać się jego ofiarą. Te podobne wielkością do niego też mogą zostać źle potraktowane. Ale dotyczy to też psów większych. Tutaj ta odwaga jest na bardzo wysokim poziomie, socjalizacja jest niesamowicie ważna i jest procesem stałym. To nie jest tak, że nauczymy tego psa kontaktów z innymi psami i możemy o tym zapomnieć. Nie. W przypadku Basenji jest to coś, co będzie trwało całe życie. I jeśli spojrzymy na inne psy, które się nie lubią z obcymi psami, to nie porównujmy tego do Basenji. Basenji będzie psem, który stale nie jest pozytywnie nastawiony do obcych psów. Socjalizowany jak najbardziej będzie się z nimi bawił, będzie bardzo wymagającym na przykład towarzyszem ich zabaw, jeśli chodzi o kondycję, jeśli chodzi o te zabawy, ale jednak ta nutka niechęci do obcych psów jak najbardziej cały czas w nim pozostanie. Ja tutaj może tak mówię, jakbym w negatywny sposób odnosił się do tego psa, ale tak nie jest. To nie jest zły pies. To jest bardzo fajny psiak, to jest pies, który jest fajnym towarzyszem, tylko że niesamowicie wymagającym, niesamowicie trudnym i psem, który nadaje się tylko do ułamka procenta psiarzy. Naprawdę, to jest nawet w porównaniu do takich psów jak, nie, może owczarek belgijski też jest na równie wysokim poziomie, ale na przykład Border Collie, to tutaj Basenji jest o wiele trudniejszym psem. To też pies, który podobnie jak wspomniane dwa psy przed chwilą, wymaga bardzo dużo ruchu, wysiłku umysłowego. Znudzony Basenji to jest niesamowicie duży problem. To jest gigantyczny problem. To są zniszczenia, to są ucieczki, to są wykopane dziury. Dużo, dużo problemów. Jeśli chodzi o jego charakter i zachowanie, tak jak powiedziałem na samym początku, często określa się go jako takiego kota w ciele psa. I tutaj to spojrzenie na otoczenie, spojrzenie na ludzi, na cały świat może troszkę przypominać to kocie spojrzenie, że to on jest najważniejszy, że to on jest tym, który powinien podejmować decyzje, a opiekunów można niekiedy szanować, tylko że jednak stoją troszkę niżej od niego. Tutaj należy pamiętać, że są to też psy, które jeśli chodzi o kontakty z najmłodszymi, mogą sprawiać problemy. Tutaj to wychowanie naprawdę musi być przeprowadzone w bardzo dobry sposób i ten pies, nie chcę tego, ale nie, jednak warto to powiedzieć, ponieważ może jacyś właściciele Basenji się obrażą, ale w mojej opinii to nie jest pies dla ludzi, którzy mają dzieci.
Takie jest moje osobiste zdanie. Oczywiście dobrze wychowany, dobrze socjalizowany, pilnowany w przypadku kontaktu z tymi najmłodszymi Basenji będzie psem, który z nim się dogada, ale jednak jest to trudna rzecz. To jest bardzo trudne zagadnienie, żeby ten pies się z tymi najmłodszymi dogadywał. No można powiedzieć, że pies pełen problemów, sprawiający wiele problemów, ale ja bym to nazwał zupełnie inaczej. To pies po prostu wymagający, który jest w stanie zrekompensować te swoje wszystkie wymagania naprawdę fajnym podejściem do człowieka z reguły. To pies, który jest przylepą, to pies, który byłby z nami cały czas, nie jest hałaśliwy, jest bardzo czystym psem, jest odporny, jeśli chodzi o wysokie temperatury, gorzej w zimę, jest psem, który nie ma problemów ze swoim zdrowiem. Ogólnie bardzo ciekawy, bardzo fajny pies, tylko że niestety należy do psów, które są trudne. Są niesamowicie trudne i nie należą do psów, które można by polecić komuś, kto nie ma doświadczenia. W takim wypadku nigdy. Ale nawet osoby, które są bardziej doświadczone, ale na przykład nie mają czasu, nie mają tego takiego podejścia konsekwentnego, cierpliwego i nie będą na przykład przez całe to życie z tym psem pilnowały go, żeby nie nabrał złych nawyków, to takie osoby się nie nadają, żeby być posiadaczami psa Basenji. Nie wspomniałem, to bardzo czujny stróż, który nie szczeka, ale nas ostrzeże. Ogólnie bardzo ciekawy pies, pies wyjątkowy. Oczywiście jeśli chodzi o jego zachowanie, o jego historię, o to, jaki jest. Uważajmy na tego psa, jeśli nam się podoba, jeśli chcemy mieć takiego psa, zastanówcie się dużo razy. Udajcie się do jakiejś hodowli, poznajcie tego psa jako dorosłego, no i przygotujcie się na wiele wyzwań. Oczywiście przynoszących doskonałe efekty, ale jednak to jest gigantyczne wyzwanie, więc naprawdę trzeba uważać. No ale niektóre psy takie są, niektóre mają taki charakter, niektóre się właśnie tak zachowują, no i tego oczywiście nie zmienimy. No cóż, dziękuję za uwagę, zapraszam na inne materiały, zapraszam do zasubskrybowania, ocenienia, skomentowania. Na inne kanały linki znajdują się w opisie. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.